Doszliśmy właśnie tutaj nad rzekę. Jest tutaj taki most nazywający się Jembatan coś tam, coś tam, nie pamiętam. Bardzo fajnie, tak egzotycznie, śródziemnomorsko.
No właśnie, śródziemnomorsko.
A idziemy właśnie na Chinatown. Gdzieś tutaj w tą stronę będzie Chinatown. I szukamy coś do jedzenia,
O, zatopił się.
ponieważ w części muzułmańskiej jest Ramadan i nie można za bardzo nic zjeść, a w Chinatown prawdopodobnie coś zjemy. Chyba jakiś tutaj statek zatonął. I coś tu robią. Przenieśliśmy się już do tego nowego guest house'u, znaczy homestayu Jani. No, jesteśmy naprawdę zadowoleni. Bardzo fajne miejsce. Wczoraj byliśmy tak wstępnie zobaczyć i wydawało mi się, że gorzej, pierwsze wrażenie, a dzisiaj naprawdę, naprawdę fajnie, czysto. Łazienka naprawdę w super stanie, też pokój bardzo fajny.
Z normalnym prysznicem, nie takim jakimś kubełkiem do zalewania się.
Więc...
Mamy kuchnię, można samemu coś ugotować. Mamy też kawę, herbatę za darmo. Fajnie. Przede wszystkim właściciele są mili i obsługa.
Aha.
Nie robią problemu, nie wiadomo z czego.
A ta łódeczka nieźle przekombinowana, ma 4 silniki po 250 koni. Czyli cała łódeczka ma w sumie 1000 koni mechanicznych. No, w takim mocno muzułmańskim mieście jest i chińska świątynia na chińskim Chinatown. Ciekaw, czy jak oni się upatrują, muzułmanie tutaj. Oni są przecież bardzo nieprzyjaźnie nastawieni do innych religii. No i pan ma mnóstwo kokosów. Hello! Możemy kupić sobie mięsko. Niezły syf w tej rzece. Wszystko się uwidacznia, ponieważ teraz mamy odpływ. Woda wypływa z rzeki i cały syf ten odkrywa. Łodzie tutaj opierają się już na dnie, ponieważ obniża się poziom. Ale jak będzie przypływ, to z powrotem zaczną pływać. A tutaj myjnia skuterowa.
Paski. Musi być mu gorąco, bo jest nie dość, że w ciepłym klimacie, to jeszcze ma ubranko. Idziemy właśnie na kolację, na tutaj takie ulice, gdzie podobno ma być dużo ulicznego jedzenia. Już trochę widzieliśmy, jest spory ruch na drogach, bo mniej więcej dopiero teraz skończył się post, godzina postu. No właśnie zjedliśmy ja hamburgera, Kasia hot doga, ale tak byliśmy głodni, że nie zdążyliśmy nagrać. Jeszcze pijemy lemon tea, bardzo dobra.
Taka jak w Malezji.
Tutaj bardzo popularne są hamburgery i hot dogi. Prawie w każdym miejscu są. W wielu miejscach. To jest taka właśnie przyjemniejsza ulica, ludzie są dużo milsi.
Jacyś bardziej kulturalnie, aż w szoku jesteśmy.
Myślę, że można byłoby tą ulicę porównać do takiej bardziej ekskluzywnej, jak Żurawia w Warszawie.
Nowy świat.
Jeździ tu masa takich stuningowanych, szpanerskich samochodów. Znaczy no jak na lokalne warunki.
I są tak ładnie dziewczyny ubrane i kolesie tak spoko, nie takie jakieś łachmany.
Wow. Masa puszek. To jakaś chyba hurtownia musi być albo sklep. Bardzo popularne sklepy z muzyką. Bardzo to jest, wszędzie są. Tutaj mają niezły wynalazek. Drive ATM. Drive-thru ATM. No czegoś takiego w Polsce to nie ma. 24 godziny na dobę można podjechać samochodem. I kolejny sklep z muzyką. Co oni tutaj mają? A nie, to filmy. Sklep z filmami. Fajnie jest tutaj, że idziemy teraz taką ciemną uliczką. No to co prawda nie jest to boczna uliczka, jedna z takich głównych, ale nie trzeba się tutaj chyba czuć bardzo niebezpiecznie. Raczej tutaj nie dzieją się żadne niestosowne rzeczy na ulicach, nikt nie napadnie. Nie wchodziliśmy co prawda w żadne jakieś takie boczne, ciemne uliczki, ale na takich głównych ulicach jest bezpiecznie. Jeździ sporo samochodów. Co chwilę ktoś do nas, hej mister, hej mister.
Ale akurat właśnie wylądowaliśmy w jakiejś dzielnicy, gdzie są fajni ludzie. W ogóle zupełnie jakby inne miasto.
Tam gdzie jedliśmy, byli naprawdę mili.
Ja wypiłam swoją ulubioną herbatę z ubitym białkiem, a jutro będę pić kawę z ubitym białkiem.
Ale tak się cieszyli, już umiemy troszeczkę po indonezyjsku. Zamówiliśmy tam sok, jedzenie po indonezyjsku. Znaczy no <laughs> po indonezyjsku, no mówiąc tylko po indonezyjsku, że na przykład jeden hamburger, dwie herbaty. Tak się ucieszyli. Tyle im radości sprawiliśmy. Pan mało nie podskoczył.
I z takim uśmiechem szedł.
Satu bottle juice,
Tak.
czyli jeden sok marchewkowy.
I... O.